Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Dziś mam dla Was Megankę trójkę z dwa tysiące dziesiątego roku. jeden sześć benzyna, granatowy metalik. Zwykły wolnossący silnik jeden sześć. Tak, to jest to. I to jest porządny wóz. I nie mówię tego z przekąsem, bo ostatnią Megankę miałem w zeszłym roku pod koniec wakacji. Nie sprzedają Niemcy tych samochodów. Jeżdżą. Po pierwsze, Francuzy są dobrze zabezpieczone przeciw korozji. To jest ważna rzecz. Ten zwykły, prosty motor jeden sześć dogaduje się z gazem. Mhm. W prostocie siła, więc fajne auto. No, co ja Wam z zewnątrz jeszcze mogę powiedzieć? Felgi aluminiowe szesnastki, opony letnie Dunlop dwieście pięć pięćdziesiąt pięć szesnaście. Dobra, mamy auto z zewnątrz. To jak mamy auto z zewnątrz, to pokażę Wam bagażnik. A bagażnik w porządku jest, no kurde. Jest duży. Jak na klasę kompaktową jest duży. Można tutaj zmieścić to, co potrzeba zmieścić. Z tyłu zacznijmy od tego, że mamy elektryczne szyby. O, tutaj poprawię dywanik, bo jest krzywo. No, są isofiksy, kanapa na pięć osób. Jest ok. Idziemy do przodu. Klik, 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 klik. Mówi trit, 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 bo jest karta. Są dwie karty do pojazdu. No, ciepło. Palimy Furmanixa. Palimy Furmanixa i co Furmanix? Z Furmanix ścisz radio, ścisz radio, jak tu się tak, tu się radio ścisza. Du, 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 du. Auto ma sto czterdzieści cztery tysiące przebiegu, zaraz to będziemy e, widzieć. O, sto czterdzieści cztery tysiące sto dziesięć kilometrów. Tak jak wspomniałem, cztery elektryczne szyby. Ładna kierownica w skórze. Trzyma się ta skórka. Tu jak tu, to, to, to oni tylko mają taki pomysł. Tu jest ten pomad ręczny. Biegów sześć do przodu, jeden do tyłu. Klima jest automatyczna. No słuchajcie, naprawdę jest ok do jazdy na co dzień. Te fotele są wygodne. Dają radę. Naprawdę. O, zimno jest. Słychać, jak wentylator chodzi. Idziemy pod maskę. Idziemy pod maskę, bo w ogóle ktoś porządnie serwisował to auto. Słuchajcie, auto ma sto czterdzieści cztery tysiące kilometrów. Rozrząd pierwszy raz był wymieniany przy siedemdziesięciu tysiącach, a teraz w dwa tysiące dwudziestym. Gdzie tu jest dzyndzel? Gdzie jest dzyndzel? No nie, mówcie, że... O, tu jest dzyndzel. A ostatni raz sto trzydzieści cztery tysiące kilometrów maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli fajnie, na świeżo. O, silniczek sobie pracuje. Wszystko jest ok. Ładna Megana. Tyle Wam powiem. Światła do jazdy dziennej się świecą. Światła ma też automatyczne. O, trzymajcie się, hej.